Wjeżdża opóźniony około 30 minut pociąg Euronight Metropol ze stacji Budapest Nyugati do stacji Praha Hlavní nádraží, Warszawa Wschodnia i Berlin Hauptbahnhof. 193 024-7. Wsiadam więc do niego, jadę do Czechowic-Dziedzic. No i opuszczamy stację Wac, mamy około 30 minut opóźnienia. No ale się o to nie martwię, prawie ponad dwie godziny w Breclawiu, ponad godzina w Bohuminie, więc powinno być wszystko w porządku. No cóż, teraz troszkę sobie odpocznę. Zobaczymy się już w Bratysławie.
No i jesteśmy w Brzecławiu. Przyjechaliśmy tutaj z około 30-minutowym opóźnieniem. Odłączono już nam wagony do Berlina. No cóż, ja w międzyczasie też troszeczkę się zdrzemłem. No cóż, sami rozumiecie, już trochę godzin w podróży minęło i tak się czułem całkiem dobrze. No cóż, jest bardzo zimno. Postaram się jeszcze coś tutaj nagrać. 34 minuty po północy ma tu przyjechać Chopin z Monachium, do którego my zostaniemy podłączeni. No nic, pozostaje więc tam czekać na przyjazd Chopina. No tutaj właśnie podjechał Taurus, który pociągnie tutaj te wagony z Budapesztu. Prawdopodobnie je pociągnie już dalej, przynajmniej do Pragi. O! Aż iskra poszła. No cóż, jest dosyć zimno. No ale jeszcze poczekam. Co tutaj pod nas podjedzie. No i tutaj pojechał nasz Vectron, który nas przyprowadził z Budapesztu. No jestem właśnie w budynku dworca. No dawno tutaj w Brzecławiu nie byłem, to troszkę się rozejrzę.
No to jest stoi CityJet, który pojedzie później jako skład Rex do stacji Wiener Neustadt Hauptbahnhof. No nic, ja wracam do mojego wagonu. Postaram się nagrać jeszcze wjazd Chopina, do którego my będziemy później podłączeni. No zobaczymy. No a jak nie, no to zobaczymy się już przy odjeździe. Wracam więc do mojego wagonu. No i cóż, mnie nie było tylko chwileczkę. Już tutaj podjechała Skoda, która nas wyciągnie. No ale cóż, jest dosyć zimno. O, tutaj mamy tą Skodę. Wracam więc do mojego wagonu. No i czekam na Chopina. No i właśnie ruszyliśmy. No cóż, okazało się, że pociąg Euronight Chopin wjechał 18 minut przed czasem. Nie no, naprawdę. Wynik super. Będę teraz nas tutaj doczepiać do Chopina. No cóż, wyjdę na zewnątrz, jak już nas do Chopina już tutaj podłączą. No i właśnie zostaliśmy doczepieni do składu pociągu Euronight Chopin. No tutaj mamy Chopin Warszawa Wschodnia, München Hauptbahnhof pisze. A tak naprawdę München Hauptbahnhof Warszawa Wschodnia. No ale chyba tabliczek po prostu nie pozmieniali. O, tam w oddali jest nasza Skódka. Zaraz zobaczę, jaki numer. No i tam stoi ten CityJet. A tam w oddali stoi Skoda, taka, którą miałem przyjemność się przejechać w Brnie w lipcu. W czerwcu, przepraszam, w czerwcu. No i to jest ta Skoda, która nas pociągnie do Bohumina. 362 160-4. No i tu jest Pantera 660 106-6. Interpanther, czyli ta wersja dalekobieżna. No nic. Wracam więc do mojego wagonu i czekam na odjazd.
No i odjeżdżamy ze stacji Breclav, odjeżdżamy zgodnie z rozkładem jazdy. No i czeka nas teraz droga do Bohumina. Jedyny postój po drodze jest na stacji Ostrawa Hlavní nádraží. No i tam się już zobaczymy. No i opuszczamy stację Ostrawa Hlavní nádraží. Opuszczamy stację zgodnie z rozkładem jazdy. Udało się tutaj nawet przyjechać 3 minuty przed czasem. No nic, zobaczymy się już w Bohuminie. No i jesteśmy na stacji Bohumin. Przyjechałem tutaj zgodnie z rozkładem jazdy. No cóż, teraz Skoda się będzie odczepiać. Będziemy czekać teraz na grupę wagonów relacji Praha Hlavní nádraží i Warszawa Wschodnia, odczepionych tutaj właśnie od pociągu Euronight Slowakia. No i tu mamy właśnie Vectrona w fajnej okleinie. Držíme Slovensko po chybę.
O tak. No i podjeżdżają właśnie wagony z Pragi do Warszawy. Zaraz zobaczymy, jaki lok nas pociągnie dalej. Już do samej Warszawy. No i mnie do Czechowic-Dziedzic. No tutaj mamy sypialny. Normalna dwójka przedziałowa. No i dwa wagony w relacji Bohumin, Warszawa Wschodnia. O, i on właśnie tutaj już podjeżdża. Okej. Idę zobaczyć, jaka teraz lokomotywa jest tam na czele. No i cóż, na czele na razie jest siódemka EU07 353. No wątpię, żeby ona nas pociągła, prędzej EP09 albo Husarz. Czy ta siódemka tylko dla czas manewrów? No dla mnie ma to większego znaczenia. Do Czechowic-Dziedzic i tak dojdzie z siódemką planowo. No ale jeszcze zobaczymy, czy się czasami nie zmieni. Zaraz odjedzie tutaj pociąg Euronight Slowakia do stacji Humenné. Poczekam więc na jego odjazd. Odjeżdża pociąg Euronight Slowakia relacji Praha Hlavní nádraží Humenné. 193 032-0.
No i siódemka na czele jak na razie dalej stoi. No nie wiem, czy ją odczepią, czy czasami z nią rzeczywiście nie pojedziemy. No cóż, Chopin do Warszawy byłby opóźniony, a tutaj wjeżdża Luzak. 186 352-1. No cóż, do odjazdu została już niecała godzina. Ja nie widzę tutaj innego loka, który by mógł nas podjąć. Nie widzę tutaj żadnej dziewiątki ani husarza. O, tam wjeżdża jakiś inny skład. Być może to jest Euronight Slowakia z Humenné, opóźniony 10 minut. Nie, to jest pociąg RegioJet. RegioJet, Przemyśl Główny, Praha Hlavní nádraží.
No jak widać, on teraz w Bohuminie nie staje. Przejechał przez Bohumin bez zatrzymania. No czyli wygląda to, że teraz w nowym rozkładzie jazdy on tak jedzie. Bez zatrzymania tutaj w Bohuminie. Dlatego nie pokazywało mi tego Regiojeta w rozkładzie. No nic, wracam więc do mojego wagonu. No i będę czekał na odjazd.
No i opuszczamy stację Bohumin. Odjeżdżamy zgodnie z rozkładem jazdy. No cóż, jednak ciągnie nas ta EU07353. Nie było tutaj zmiany lokomotywy. Zobaczymy się już w Zebrzydowicach.
No i zgodnie z rozkładem jazdy opuszczamy stację Zebrzydowice. No cóż, pozostaje mi się już szykować do wyjścia. Zobaczymy się już na stacji Czechowice-Dziedzice.